Dzień dobry, cześć i cześć, witam was w kolejnym odcinku z kariery Manchesterem City. Dziś będzie taki odcinek poświęcony jedynie transferom, tak więc obawialiście się tego, czy będą transfery. Tak, są transfery. Zainteresowany jestem Keisuke Hondą, ponieważ w Lidze Europy ten zawodnik zachwycał i stwierdziłem, że warto będzie, by ten piłkarz znalazł się w moich szeregach. 81 overall. Byłem także zachwycony tym, iż Boyata jest warty już 2 miliony, tak więc widać postęp u tego zawodnika. Jest to obrońca i naprawdę często na niego stawiam, bo uważam, że jest naprawdę młodym, świetnym, uzdolnionym zawodnikiem, który w odpowiedni sposób potrafi wejść w piłkę. No i tutaj dałem zestaw Joe Harta i 2 miliony, jednak CSKA Moskwa miał jeszcze parę słów do gadania, tak jak oczywiście Rosjanie, ale to potem Matt Jarvis, także byłem zainteresowany tym zawodnikiem, możecie go kojarzyć z FIFA Ultimate Team, gdzie im poprykałem trochę. No daję samego Rodwella, znaczy tutaj, czy dam jakieś miliony? Tak, dałem jakieś miliony, dałem 2 miliony i Rodwella. Tak więc West Ham powinno być zadowolone z tego. No jak tutaj możecie zobaczyć, za mało dałem milionów, za mało dałem euro. Tak więc Joe Hart 4 miliony i tutaj będzie w 100% wystarczało to CSKA Moskwa. Borussia Dortmund ogólnie bardzo często składała mi oferty za Joe Harta, ale postanowiłem, że odrzucę tą ofertę, ponieważ no dałem już zastaw Joe Harta przy Keisuke Hondzie. No i jak tutaj możecie zobaczyć, wstępne negocjacje już są. Kolejny zawodnik to Kontu, Roy Kontu i za samego Roy Kontu dałem Kolarowa. Bardzo się cieszę, że Edin Dzeko znalazł kolejny klub, wrócił do Niemiec. No i to jest Bayern Monachium, FC Bayern Monachium, który daje za tego zawodnika 10,5 miliona. Dużym zainteresowaniem cieszył się także Vincent Kompany, m.in. Manchester City, Manchester United, Tottenham. No i jak tutaj możecie zobaczyć, musiałem troszkę powalczyć z CSKA Moskwa, by przystali na moje warunki. A tutaj możecie zobaczyć, Tottenham 27 milionów oferował za tego zawodnika, jednak stwierdziłem, że ten zawodnik naprawdę musi być u mnie w zespole. No i tutaj właśnie Kontu już przyjął ten kontrakt, jakby tutaj ustalamy już jego wynagrodzenie. No i West Ham zaakceptował moją ofertę. No i Matt Jarvis stał się zawodnikiem Manchesteru City. Real Madryt składał oferty za Sergio Aguero, ale stwierdziłem, że nie, to jest zbyt warty zawodnik. Keisuke Honda także zawitał do Manchesteru City. Leighton Baines, zawodnik Evertonu, lewy pomocnik. Sprzedałem Kolarowa, został mi tylko Clichy i mówię, kurczę, Clichym tylko nie będę cały czas grał jako lewym obrońcą, bo on także może być zmęczony, tak? Tak więc Baines też będzie w moim zespole. Fernando Muslera, sprzedałem Joe Harta. Ci obrońcy, których mam, jestem z nich zadowolony, ci bramkarze, których mam, jestem z nich zadowolony, jednak stwierdziłem, że Muslera musi być u mnie, ponieważ jest uzdolnionym bramkarzem, niedocenionym przede wszystkim bramkarzem. Alexandre Pato, zawodnik, którego także chciałem mieć, ponieważ sprzedałem Dzeko. W ogóle zawodników, których sprzedawałem, chciałem kupić sobie innych, żeby wiecie, żeby no nie stawiałem na tamtych zawodników, to na tych będę stawiał, bo tych zawodników chciałem. Ogólnie Everton sprawiał pewne kłopoty, problemy, ponieważ nie chcieli mi sprzedać Leightona Bainesa. Paris Saint-Germain oferował się także Vincentem Kompanym.
Od razu powiem, że tych zawodników, których tutaj pokazuję, to ci zawodnicy znaleźli się w Manchesterze City. Niestety kawałek, no dość spory kawałek, nie wiem dlaczego mi się nie nagrał. No i tak możecie zobaczyć, Leighton Baines, no on zostanie graczem Manchesteru City, a w następnym odcinku zobaczycie meczyki, zobaczycie, jak ci zawodnicy się spisują, tak więc ja się z wami żegnam. Alexandro Pato też będzie w moim zespole i wszyscy tutaj, no zobaczcie, Alexandro Pato naprawdę jest świetnym zawodnikiem, Muslera zaakceptował, tak więc bardzo się cieszę, Muslera od razu będzie bramkarzem UNO 1, numer 1, akceptujemy, no i Leighton Baines także został zawodnikiem Manchesteru City, tylko tutaj nie jest pokazany, tak więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się ludzie, do następnego i cześć!